Lato na Spitsbergenie to wystawa, jaką w piątek, piętnastego grudnia, otwarto w Galerii Fotomix w Kętrzyńskim Centrum Kultury. Spitsbergen to jeden z rejonów Arktyki. Piękno tej lodowej krainy w swoich fotografiach ujął Jarosław Olejnik.
Mimo że tam nic nie ma, człowiek wychodząc tam po paru minutach się czuje bardzo malutki i no po prostu nic nieznaczący. Próbowałem pokazać mniej więcej wszystko, co tam jest, chociaż dużo tam nie ma, wbrew pozorom. Jest tam, no tak jak zresztą będzie widać na zdjęciach, dość ponuro, cały czas jest albo wiatr, albo mgła. No ale to, co mi się udało pokazać, to jest właśnie chyba takie to największe bogactwo. Akurat trafiłem na koniec lata i początek jesieni. I to jest taka pora, gdzie no coś się dzieje, coś widać oprócz lodu i śniegu.
I faktycznie, na fotografiach poza bezkresem krainy autor zaprezentował charakterystyczną dla Spitsbergenu roślinność, a także spotykane w tym rejonie zwierzęta. Wystawę można oglądać do siódmego lutego w Galerii Fotomix w Kętrzyńskim Centrum Kultury.